Code Ultimate. Nowy intensywny zapach dla niego. Giorgio Armani. Zapraszamy do Perfumerii Douglas. Perfumeria Douglas i życie staje się piękne.
Nasz kraj, doganiając najnowocześniejsze państwa Europy, postawił na komfort Polaków.
Woda po dokonanych inwestycjach jest wodą nadającą się bezpośrednio do spożycia z kranu.
Dzięki programowi operacyjnemu zakończyliśmy modernizację największej oczyszczalni ścieków w Polsce.
Już sto pięćdziesiąt największych aglomeracji miejskich wykorzystało szansę, jaką dało nam nasze członkostwo w Unii Europejskiej. Dzięki funduszom unijnym oraz wsparciu krajowemu codziennie z nowoczesnych urządzeń sanitarnych korzystają miliony Polaków.
Niegrzeczny? Czy grzeczny? Nieważne. To jasne, że od T-Mobile dostaniesz prezent. Teraz na święta najlepsze netbooki w najlepszych cenach oraz nielimitowany internet w nocy w prezencie. T-Mobile. Sieć największych możliwości.
Już od poniedziałku z Faktem specjalny dodatek Sławni gotują. Wigilijne przepisy znanych ludzi. Pieczony karp Ewy Minge. Śledzie od Artura Barcisia. Kapusta Katarzyny Dowbor. Niepowtarzalna kutia Anny Dymnej. Już od poniedziałku w Fakcie.
Fakt. O tym się mówi.
Jogobella, Jogobella. Dobrze jest mieć coś ekstra. Ekstra siła. Ekstra ciekawość. I naturalnie ekstra duże kawałki owoców w jogurcie Cot Jogobella. Cot Jogobella. Ekstra apetyt na życie.
Wyobraź sobie życie w bezruchu. Przykra wizja, prawda? Codzienne czynności nadwyrężają stawy. Ja nie ulegam chwilowej modzie. Stosuję Artrostop Plus i robię to, na co mam ochotę. Artrostop Plus to naturalna kompozycja składników wzbogacona imbirem. To sprawdzony sposób na stawy. Artrostop Plus.
A dla kobiet po trzydziestym piątym roku życia stworzyliśmy Artrostop Lady z kompleksem Osteoformula. Jako jedyny zadba o stawy i delikatną strukturę kobiecych kości. Artrostop Lady.
Młody, przecież wiesz, gdzie jest lodówka.
Bartek, jak myślisz, kim ja będę, jak będę dorosły?
Ty możesz zostać kimkolwiek chcesz. Gwiazdą rocka. Gwiazdą filmu. A nawet siatkówki. Ale nie zapomnij o Monte.
Cot Monte. Dużo mleka, czekolada i pożywne orzechy.
Ty gwiazdą rocka? Niemożliwe!
Masz złotówkę, kupujesz prezent, pakujesz i patrz.
Wywołałeś lawinę euforii i to tylko za złotówkę dzięki Orange. Odpakuj, szalej na Facebooku i innych portalach społecznościowych z BlackBerry Curve dziewięćdziesiąt trzy dwadzieścia za złotówkę. Jupila! Radość zmienia się z Orange.
Uwielbiasz czekoladę? Spróbuj pralinkę Lindor. Stworzona z pasją przez Maître Chocolatier Lindt. Niezapomniane doznanie. Wyśmienita czekolada Lindt z kuszącym nadzieniem. Kiedy aksamitne wnętrze zacznie rozpływać się w Twoich ustach, Ty rozpłyniesz się z zachwytu. Delikatna, aksamitna, czekolada jak żadna inna. Lindor. Od Lindt Maître Chocolatier Suisse.
Niektóre rzeczy lepiej prezentują się w pionie, zwłaszcza gdy występują podwójnie. Permen King to dwa razy więcej L-argininy. Regularnie stosowany podnosi sprawność seksualną. Permen King. Królewska klasa męskości. Permen numer jeden w Polsce.
Ma takich pomocników elfów, którzy są niewidoczni i zbierają listę, kto jest grzeczny, a kto niegrzeczny i spisują, kto co chce. I że małe jedzenie jest i Mikołaj przychodzi i daje prezent, to ja jestem grzeczna. A potem jesteś niegrzeczna? Wesołych świąt!
Świąt bogatych w uśmiechy życzy Biedronka.
A ty, wnusiu, co byś chciał od Mikołaja? Może szaliczek?
Spoko, babciu, sam ogarnę prezenty. Od kiedy mam Play na kartę, mogę es em esować i dzwonić bez limitu do Mikołajów z Orange, T-Mobile, Plus, Play i nawet do tych od stacjonarnych. Po doładowaniu za darmo.
Kup Starter Play na kartę z formułą cztery zero, aby kontaktować się ze wszystkimi bez limitu. Play.
Chciałabym dostać pożyczkę. Sprawnie, szybko i żeby...
Oprocentowanie było najniższe.
Dokładnie.
W Millennium z oprocentowaniem zeszliśmy najniżej jak się da. Jesteśmy tego tak pewni, że dajemy pani gwarancję najniższego oprocentowania pożyczki gotówkowej.
A jeśli znajdę niższe?
Wtedy zwrócimy pani różnicę i damy takie samo. Tak działa nasza gwarancja.
Podoba mi się.
Spodoba się również państwu. Gwarancję najniższego oprocentowania dostaje u nas każdy. Zapraszamy.
Bank Millennium. Tradycyjna bankowość w nowoczesnym wydaniu.
Okazje na koniec świata w MediaMarkt. Teraz czterdziestodwucalowy telewizor L E D Cinema trzy D marki L G z odtwarzaczem Blu-ray w zestawie za jedyne trzy tysiące sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Mediamarkt kropka p l.
Wszystko to, w czym się realizujesz, warto w pełni chronić kompleksowym ubezpieczeniem biznesu z pakietem Assistance Gratis. Warta, warta zaufania. Kup polisę i odbierz u agenta prezent dużo warty.
Życie to nie bajka. Ponad dziewięćdziesiąt tysięcy poszkodowanych w pracy rocznie. Bezpieczeństwo pracy zależy od ciebie.
Zakwaszenie organizmu może dotyczyć również Ciebie. Używki, stres, a nawet wiele produktów spożywczych. To tylko niektóre przyczyny zakwaszenia. Konsekwencją może być nadwaga, przemęczenie, osłabienie włosów i paznokci. Zakwaszenia nie należy lekceważyć, dlatego polecam Eliminacid. Eliminacid pomaga utrzymać równowagę kwasowo-zasadową. W efekcie Eliminacid pozwala zapomnieć o przykrych skutkach zakwaszenia. Eliminacid. Wyeliminuj zakwaszenie.
Allegro. Pełne pomysłów.
Czy znasz sekret idealnej pielęgnacji? Wyjątkowy zapach. Bogata formuła z olejkiem migdałowym. Tak wspaniałe uczucie gładkiej skóry. Odkryj sekret idealnej pielęgnacji z odżywczym mleczkiem do ciała Nivea.
Delikatny, owocowy smak. Kropla. Smakuj chwilę.
Ponad dwanaście milionów stóp w Europie przekonało się do elektronicznego pilnika do stóp Scholl. To Twoja profesjonalna pielęgnacja stóp w domu. Odkryj najbardziej zaawansowaną nowość marki Scholl. Elektroniczny pilnik do stóp Scholl Velvet Smooth z kryształkami diamentów. Jego wymienna obrotowa głowica jeszcze skutecznie usuwa twardy naskórek dzięki kryształkom diamentów. Idealnie gładkie stopy już po pierwszym użyciu. Wypróbuj nowy elektroniczny pilnik do stóp Scholl Velvet Smooth z kryształkami diamentów. Dostępny w promocyjnej cenie w drogeriach Rossmann.
Jabłko mięta. Co to za połączenie?
Wyobraź sobie swoje dwie ulubione rzeczy. A teraz je połącz.
Najlepsze połączenia. Tylko od Tymbarku.
Czym jest dla Ciebie duch zespołu? To coś, dzięki czemu stajemy się coraz lepsi. Tak jak lodówki Beko z technologią Neofrost, która zachowa świeżość Twoich warzyw i owoców przez długi czas. Dołącz do drużyny Beko.
Wow! Tylko do poniedziałku wielki finał przecen w Media Expert.
Tydzień X X L. Jeszcze więcej, jeszcze taniej. Kabanosy Pikok, różne rodzaje, dwa opakowania za siedem złotych. Masło łaciate, trzy kostki za dziewięć złotych. Pomidory suszone, dwa opakowania za osiem złotych.
Lidl, co tydzień coś nowego.
Tak, mam dojrzałą skórę i wiem, że wymaga wszechstronnej pielęgnacji. Dlatego pokochałam Biolik pięćdziesiąt pięć plus z bioaktywnymi peptydami. Biolik koncentruje się nie na wybranych, a na wszystkich potrzebach mojej skóry. Nie tylko wygładza zmarszczki, nawilża i odżywia, ale również ujędrnia, modeluje owal twarzy i rozjaśnia przebarwienia. Biolik sprawił, że moja skóra wygląda lepiej pod każdym względem. Lubię swój wiek, a jeszcze bardziej to, że go po mnie nie widać. Biolik, skoncentrowany na skórze.
Każdy mężczyzna chce jak najdłużej zachować sprawność seksualną. Jest na to sposób. Stymen. Stymen przeciwdziała spadkowi testosteronu po czterdziestym roku życia, zwiększając możliwości seksualne niemal trzykrotnie. Nie musisz brać żadnych wspomagaczy przed stosunkiem. Stymen sprawia, że jesteś zawsze gotowy. Stymen. Możesz więcej.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Stopy gładkie jak u dziecka? Ty też możesz osiągnąć taki efekt w krótkim czasie i to u siebie w domu, stosując skarpetki złuszczające Silcatil. Składniki aktywne wypełniające skarpetki Silcatil usuwają zrogowaciały naskórek, zgrubienia i odciski. Już po jednym użyciu stopy staną się zachwycająco miękkie, nawilżone i gładkie. Jak u niemowlaka. Silcatil. Piękno u Twoich stóp. Wypróbuj również Silcatil Sztyft zapobiegający odciskom i otarciom. Dostępny w aptekach.
Sezon na ukąszenia w pełni. Więc testujemy nowość. Moskiterum. Do kupienia wyłącznie w aptekach. Nie jest to preparat biobójczy. Moskiterum nie zawiera dietylometatoluamidu, czyli D E T. Szacun. W takim razie co zawiera? Olejki roślinne, które zapewniają naturalną ochronę skóry. Sprawdźmy. I jak? Wygląda na to, że Moskiterum jest skuteczne. I może być stosowany już od pierwszego roku życia. Ja to kupuję. Moskiterum. Lato bez koszmarów.
Typowe objawy menopauzy to uderzenia gorąca, zimne poty i wahania nastroju. Ale nie wszyscy wiedzą, że wahania hormonów w tym okresie mogą sprzyjać przybieraniu na wadze. Rozwiązaniem jest nowa Klimea Forte z maksymalną dawką izoflawonów sojowych. Klimea Forte łagodzi bieżące dolegliwości związane z menopauzą, a do tego pozwala kontrolować wagę. Klimea Forte. Menopauza lżejsza niż myślisz.
Zastanawiasz się, czy to już menopauza? Kup w aptece Klimea Test Menopauzalny.